Dziecko zaczyna się świadomie uśmiechać, kiedy skończy miesiąc. W tym czasie możesz zacząć używać szamponu Johnson's Baby, który dzięki formule No More Tears, w przeciwieństwie do mydła nie drażni oczu i skóry niemowlaka. I jest łagodny jak czysta woda. Ciekawe, czy ten uśmiech to zwykły zbieg okoliczności.
Trudno uwierzyć, że najszczuplejsze kobiety słodzą najwięcej. Trudno uwierzyć, że można słodzić, nie używając cukru. Ale taki właśnie jest Sweetex. Cudownie słodki i zawiera 10 razy mniej kalorii niż cukier. Od dzisiaj Sweetex. Słodka wolność od kalorii.
Magiczny zapach. Grafit. Nowy zapach Aqua. Męski i zmysłowy. Grafit. Napięcie rośnie.
Nie ma pan akcji handlowego? Jeszcze do 13 czerwca może je pan zamówić 3% taniej.
Bank Handlowy w Warszawie S.A. Sprzedaż akcji tylko do 13 czerwca.
To co, pod biuro maklerskie?
Wlewam mleko do shaker Kao z Cola Kao i koktajl gotowy. Jest pełen witamin i mikroelementów. Dzieci to uwielbiają.
Wow, ile w nim pianki, to naprawdę zabawne.
Teraz twoje ulubione Cola Kao razem z Shaker Kao.
Pyszna zabawa mieszać Cola Kao w Shaker Kao.
Sama natura użyczy siły twoim włosom. Jej życiodajne skarby, zaklęte w głębi ziemi, wykradzione przez wody strumieni i rzek. Nowy szampon Timotei z mikroelementami. Źródło cennych pierwiastków, dających ludziom zdrowie, energię i piękno. Timotei z mikroelementami. Twoje włosy tak zdrowe, jak chciała natura.
Wszystkim kobietom, które boją się bólu depilacji, Philips dedykuje Satinelle Sensitive. Jedyny depilator ze specjalną przystawką, która rozmasowuje skórę, zapewniając niemal bezbolesną depilację, po której nogi są gładkie przez całe tygodnie. Philips, odkryjmy lepszy świat.
A teraz wasza ulubiona audycja radiowa i wyjątkowa dedykacja. Dla mnie. To moje magnum.
Tak, prawdziwa czekolada. Właśnie tego potrzebowałam.
Wróćmy do programu. Coś naprawdę niezapomnianego.
Super rakieta, o którą walczą wielcy tego świata. Młody pilot robi wszystko, aby sensacyjny wynalazek nie dostał się w ręce nazistów. Twarda walka i tylko jeden zwycięzca. Szalone pościgi, niebezpieczne rozgrywki, znakomite efekty. W jednej z głównych ról słynny agent 007 Timothy Dalton. To trzeba zobaczyć. Człowiek rakieta 9 czerwca o 20:05. Informujemy, że film ten będzie niedostępny drogą satelitarną. Prosimy o odbiór z nadajników naziemnych.